E, Bardzo serdecznie chciałbym zaprosić wszystkich kibiców na nasz turniej półfinałowy, który odbędzie się dwudziestego, dwudziestego pierwszego oraz dwudziestego drugiego lutego przy hali y, Zygmuntowskich, na hali MOSiR. Zapraszam klub kibica, wszystkich znajomych, fan, fanatyków koszykówki. Dzięki.
Bardzo chcielibyśmy powalczyć o, powtórzyć awans do ścisłej ósemki, tak jak udało nam się to rok temu. Bardzo ciężko było wywalczyć, już powtórzę, awans i dzięki również kibicom i, i takiemu przywilejowi występowania na swojej hali udało nam się tego dokonać i tak jak mówię, od początku tego sezonu mierzyliśmy już, mierzyliśmy, marzyliśmy, żeby powtórzyć tą ósemkę, jak i nie tylko tyle co powtórzyć, co powalczyć dalej o tę pierwszą czwórkę.
Najtrudniej myślę, że będzie z Polonią Warszawą, bo bardzo mocny zespół, ale wszystkie drużyny mniej więcej na, tak, na takim samym poziomie będą. Trzeba wygrać przynajmniej dwa mecze. Najlepiej wszystkie. Fajnie, że po raz kolejny półfinały są w Lublinie, tak jak na przykład teraz mieliśmy ćwierćfinały, to fajnie, że zorga- można zorganizować półfinały. No i fajnie by było, jakbyśmy zdobyli fin- finał w tym roku.
E, dobra. Bardzo się cieszę, że drużyna Startu e, kontynuuje sukcesy w Mistrzostwach Polski. W tamtym roku udało nam się e, wywalczyć finał Mistrzostw Polski. Mam nadzieję, że w tym roku również w turnieju półfinałowym uda nam się pokonać dwie drużyny i awansować do tego najwyższego szczebla. Mamy małe zmiany w składzie niż w tamtym roku. To, co już graliśmy w ćwierćfinałach, w półfinałach Mistrzostw Polski, to mam nadzieję, że te doświadczenie zebrane nam dużo pomoże.
Nie ukrywamy, że bardzo, bardzo przydałaby się pomoc kibiców, nie tylko, nie tylko tak jak to jest, to się dzieje w seniorskiej lidze.
No liczymy jak najwięcej osób, żeby było, żeby hala MOSiR była zapełniona.
Postaramy się zrobić co, co w naszej mocy, żeby, żeby, żeby dopełnić tych formalności na parkiecie.
Things to do it. Blow spots like moron, defusing a bomb. Give me the ball, D A Y U M, y'all.